I wszyscy przez chwilę milczeli. Czuć było, że w zaduchu tego pokoju wszystkim zrobiło się duszno. Pani domu coraz bezwładniej chyliła się na swym szezlongu. Kirło usłużnie posuwał ku niej wyszyte na kanwie poduszki. Korczyński długi wąs swój na gruby palec nawijał, binokle Różyca błyskały w cieniu ciekawie i jakoś drwiąco. W tej chwili kędyś z dołu słyszeć się dały pluski wody i przeciągłe basowe wołania. Korczyński i Różyc jednocześnie spojrzeli w okno. Za oknem, za przezroczystą ścianą klonów po błękitnym Niemnie płynęły tratwy, w mowie miejscowej płytami zwane. Jeden za drugim pod ciemną ścianą boru wieńczącego wysoki brzeg rzeki płynęły złote w słońcu, a stojący u sterów płytnicy w białej odzieży, silni jak wodne olbrzymy, nadając rudlom ciężkie półobroty, uderzali nimi po wodzie, która z wielkim pluskiem tryskała w perlistych kaskadach. Zarazem ludzie ci rozmawiali z sobą długimi, basowymi krzykami, które odbijały się w bór ciemny i wywoływały w nim głośne echa. Po przeciwnym wybrzeżu, pod gęstym borem, chodzili ludzie różni, pojedynczo i gromadnie w szarych i białych ubraniach. Gdzieniegdzie, nisko nad rzeką skrzydlatymi punktami przylatywały rybitwy. W jednym miejscu rybackie czółenko kręto prześlizgiwało się pomiędzy płytami. W klonach szczebiotały szczigły, gwizdała wilga, zanosiła się od krzyku czeczotka. Świat cały stał się w cudnej pogodzie jak czara nalana błękitem i złotem. Piękna miejscowość, rzekł w zamyśleniu Różyc. Korczyński wskazał mu pracujących około rudli płytników. Ci ludzie nie mają także święta. Różyc zdjął binokle i długą swą atłasową rękę powiódł po zmiętym i drgającym czole. Mnie się zdaje, rzekł, że oni zawsze mają święto, są zdrowi, silni i jakimkolwiek jest ich życie, żyć chcą.
Może pan ma słuszność, po krótkim namyśle odpowiedział Korczyński. Praca nieszczęściem nie jest. Idzie tylko o grunt, na którym człowiek pracuje, i o skutki. Jeżeli co krok głową o mur uderzać się musisz i myśleć, że wszystko, cokolwiek byś zrobił, na diabła zda się. Machnął ręką i umilkł. Różyc cierpiącymi swymi, ale inteligentnymi oczami z zajęciem spoglądał na ogorzałe, zorane czoło i w dół spuszczone wąsy obywatela. Do czego pan ostatnie słowa swe stosujesz? Zapytał. Spod wypukłych powiek duże, piwne oczy Korczyńskiego podniosły się na twarz gościa i utonęły w niej wejrzeniem głębokim i przejmującym. Jak pan myśli? Zaczął i zawahał się z dalszym mówieniem. Ogarnęła go widoczna, a dziwna w tak silnym człowieku nieśmiałość. Jak pan myśli, zaczął znowu, czy w teraźniejszych czasach ci nawet z nas, którzy pieniędzy nie marnują i jak woły pracują, zdołają to tamto, owo. Źrenice jego błyskały przelatującymi w nich iskrami. Patrzał ciągle w twarz gościa i koniec wąsa do ust włożywszy, przygryzać go zaczął. Widoczne było, że Różyc nie wiedział dobrze, co mu odpowiedzieć wypadało. Nad przedmiotem zaczepionym przez Korczyńskiego myślał zapewne niewiele, może też obchodził go on niewiele. Któż to może przewidzieć, zaczął. Czasy są ciężkie, ja zresztą te strony znam tak mało, świeżym przybyszem jestem. Nie o te strony idzie, żywo podjął Korczyński. Pod tym względem wszystkie strony u nas są równie i podobne. Niechże mi więc pan powie przynajmniej, jak jest tam, gdzie pan mieszkałeś. Różyc z niedbałym uśmiechem, choć silnym drganiem czoła i brwi, odpowiedział. Osobiście przedstawiam przykład zasmucający. Moje tamtejsze majątki są dla mnie stracone. Wiem o tym, ale to co innego, zawołał Korczyński. Pan z urodzenia byłeś wielkim panem. No to tamto, nie chciałbym coś wiedzieć o obywatelstwie średnim, takim na przykład jak ja, siedzącym na dziesięciu ziemi kilkuset tysiącu, trochę więcej.
Światowemu i do wszystkiego przyzwyczajonemu człowiekowi odpowiedzi na pytania wszelkie zupełnie zabraknąć nie mogło. Począł więc opowiadać o finansowym i gospodarskim stanie średnich majętności zemskich nad Słuczą położonych. A czy opowiadał dokładnie lub niedokładnie, prawdziwie czy nieprawdziwie, o to widocznie nie dbał. Nie zajmował się tym bardzo żywo. Może uważał to sprawozdanie za próżną dla siebie fatygę. Ale mówił płynnie, do wykwintnej polszczyzny, mieszając trochę francuskich wyrazów, od czasu do czasu zręcznie i grzecznie tłumił nerwowe poziewanie. Z dala od okna w przyciemnionym nieco rogu pokoju prowadziła się inna, znacznie cichsza rozmowa. Kirło, ku gospodyni domu pochylony, mówił do niej o czymś półgłosem, z wyrazem ubolewania naprzód, a potem tak jowialnej żartobliwości, że na kolorowe jej usta zwolna powraca uśmiech. Z wdzięcznym na sąsiada swoim spojrzeniem wyrzekła: Pan zawsze pocieszyć i rozweselić mnie musi. O, gdyby mi pana jeszcze zabrakło! Po co ma zabraknąć? Oburzył się Kirło. Kiedy już tyle lat. Ukośne wejrzenie rzucił na pana domu, bardzo w tej chwili zajętego rozmową z Różycem. Potem szare, błyszczące oczki jego wpiły się w delikatne policzki pani Emilii, a kocista, koścista ręka posuwała się zwolna ku jej ręce, która na kształt listka lilii spoczywała na zwojach jedwabiu. Biedna pani, szepnął, i już ja dziś muszę coś takiego zrobić, żeby panią rozweselić. Za oknami, na błękitnym Niemnie, ciężkie rudle wciąż uderzały w wodę, wywołując pluski perlistych kaskad. Lekki wiatr szumiał w klonach i mieszały się z nim fruwania ptasich skrzydeł. Na przeciwległym wybrzeżu, w ciemnym borze, ludność wiejska zbierała pewno poziomki lub zioła, bo w głębi boru odzywały się nawoływania. Hu! Ho! Hej! Hop! Hop!